Teraz jak mamy odpowiedzieć, czym jest dla nas powołanie, to myślę, że przez te wszystkie lata możemy przede wszystkim powiedzieć, że to jest taka nasza naturalna odpowiedź na relację z Boga. A wierząc w Boga, być z Nim w bliskości, nie możemy być bez drugiego człowieka. I myślę, że we dwóch tak czytamy nasze powołanie, że na pierwszym miejscu z naturalnej relacji z Bogiem wypływa doświadczenie drugiego człowieka, bycia blisko z Nim, towarzyszenia na przestrzeni życia, żeby być obecnym w tej codzienności. I myślę, że to jest dla nas ważne po tych 6 latach i też tak trochę patrząc w perspektywie dalszej odpowiedzi na głos naszego powołania.
Chcielibyśmy też prosić wszystkich diecezjan gorąco o modlitwę. Niedługo wyjeżdżamy na rekolekcję do Pniew. To będzie taki ostatni czas pewnego skupienia, pewnego czasu modlitwy i prosić o to, byście pamiętali gdzieś tam o nas w swoich sercach, właśnie dla nas w tym ważnym czasie i także w czasie święceń prosimy o obecność.